Cześć, drugi odcinek Q and A. Używasz tego białego dyfuzora na Beauty Dishu i czy nie robi się wtedy z niego zwykły softbox? Yy, nie, zwykły softbox się z niego nie robi, bo softbox świeci mocno na samym środku, a czym bliżej brzegów, tym to światło jest coraz słabsze, czyli mam na samym środku taki hotspot, punkt, który czasami się celuje softboxem prosto w postać właśnie dlatego, żeby uzyskać ten taki mocniejszy punkt. Czasami ustawia się softboxy tak, żeby mijały postać i żeby w ten sposób uzyskać bardziej równomierne światło, żeby wyeliminować ten hotspot. A w Beauty Dishu jest inaczej, bo tam na środku jest słabsze światło, po bokach jest mocniejsze i to jest efekt bardziej jak z ring lighta, a nie jak z softboxu. Czyli no właściwie zupełnie coś innego. Poza tym Beauty Dishe z natury świecą jednak dość ostro i powód, dla którego używa się tej skarpety, czyli tego białego dyfuzora, no to jest właśnie zwiększenie światła, bo czasami jest zbyt ostro. Ja używam siedemdziesięciu centymetrów, więc u mnie, nawet jeśli to światło jest dość daleko od modelki, to ono i tak jest w miarę miękkie, takie powiedzmy w sam raz. Ale gdybym używał pięćdziesiątki, to prawdopodobnie używałbym tego dyfuzora dużo, dużo częściej, no bo w tej chwili nie używam go właściwie w ogóle. Jakieś pojedyncze przypadki. Gdybym miał go zacząć używać częściej, to do zdjęć studyjnych fashion, gdzie używałbym go wtedy zamiast softboxu, ale to nie dlatego, żeby uzyskać takie światło jak z softboxu, bo ono by takie nie było, tylko właśnie po to, żeby uzyskać światło lepsze niż mam w softboxie. Bo ja wolę światło z Beauty Disha, takie bardziej kontrastowe, no po prostu inne. I ten dyfuzor pomógłby mi to uzyskać. I mimo wszystko używałbym prawdopodobnie wciąż grida, plastra miodu, no bo ja prawie wszystkie zdjęcia robię z gridem. I wtedy jest takie kombo, że grid sprawia, że świeci to prosto przed siebie, nie ucieka światło na boki, a dyfuzor zmiękcza to światło, żeby nie było aż takie ostre. Ile czasu powinna trwać sesja plenerowa? Ile około zdjęć byś na niej zrobił i ile potem oddał modelce, klientowi, zarówno jakbyś robił taką sesję w ramach T F P lub płatnie i ile powinna kosztować? To jest pytanie, na które w ogóle się nie da odpowiedzieć, bo to jest tak jakby zapytać, ile kosztuje samochód albo ile powinien palić samochód. I nie wiadomo, czy chodzi o Monster Trucka, o samochód z NASCARa, czy o jakiś zabawkowy go-kart. Także no, na to nie umiem odpowiedzieć. Co sądzisz o obrabianiu zdjęć na MacBooku Pro trzynaście cali z dwa tysiące szesnastego roku? Obecnie go posiadam. Czy kalibracja ma sens? Testowałem go korzystając ze sprawdzenia na Twojej stronie internetowej. Miał lepszy wynik niż zwykłe monitory. Moja strona nie sprawdza, czy masz dobry monitor, czy masz zły ekran. Ona sprawdza to, jak on zarządza barwą, jak Twój komputer zarządza barwą, czy zarządza, czy nie zarządza. A właściwie, czy przeglądarka internetowa, w której oglądasz zdjęcia, zarządza barwą, czy nie zarządza. I Ten test kompletnie nic nie mówi o jakości Twojego ekranu. Mówi co prawda o tym, jak bardzo gamut odstaje od S R G B, ale to też nie znaczy, że automatycznie Twój monitor się kwalifikuje jako fotograficzny, jeśli gamut ma wysoki. Natomiast MacBook Pro faktycznie ma fajny ekran i on się nadaje do obróbki zdjęć jak najbardziej. Tylko takiej nie możesz liczyć, że to, co później wydrukujesz, będzie w stu procentach odzwierciedlało to, co masz na ekranie monitora. No bo to nie jest klasa monitorów profesjonalnych, takich jak do, jak do grafiki, jak do na przykład E I S O, C G i tak dalej. To jest bardziej klasa E I S O C S, czyli ten poziom amatorski. Natomiast ja pracowałem przez dwa lata prawie tylko na tym ekranie, właściwie na jeszcze starszym, z dwa tysiące trzynastego roku i było ok. Później widziałem pewne niedoskonałości na moich zdjęciach beauty, ale było w miarę akceptowalnie. Czy kalibracja ma sens? Kalibracja musi być wykonana, bez niej taka obróbka się mija z celem, bo będziesz pracował na losowym materiale. Inaczej, to co będziesz widział, to będzie trochę losowy efekt. On nie będzie odzwierciedlał rzeczywistości tak, jak powinien. Ym, dalej. Jaki monitor byś aktualnie polecał? Tak by nadawał się do fotografii i nie naruszył za bardzo budżetu studenckiego. Jakbym był na studiach, to pewnie celowałbym coś za około pięćset złotych. Takich sprzętów nie ma do obróbki zdjęć. Ym, da się kupić używane, na przykład N E C E A dwa cztery cztery i to jest fajny sprzęt, jeśli go skalibrujesz. Fajny sprzęt jako zupełny start, jako alternatywa do Delli, Samsungów i tak dalej. To absolutnie nie jest sprzęt fotograficzny. Nigdy bym go nie polecał jako coś, na czym się powinno obrabiać zdjęcia. Wtedy minimum N E C E A dwa cztery pięć. On kosztuje około dwa tysiące złotych skalibrowany. Jeśli masz tyle kasy, kup tego N E C A. Innych opcji za bardzo nie ma. Czy coś oprócz braku odpowiedniego software'u przeszkadza, by używać iPada Pro jedenaście cali do tetheringu? Pytanie, czy faktycznie chodzi o tethering, czy o podgląd zdjęć, bo często się tak mówi skrótowo na sam podgląd zdjęć. I do podglądu nie przeszkadza właściwie nic. Do tetheringu ciężko jest mi powiedzieć. U S B, które tam jest zamontowane, jest już wystarczająco szybkie, no bo to jest trójka. Generacja pierwsza, no ale jednak. Ym, czy coś przeszkadza? Chyba nie, bo od iPad O S A będziemy mieli nawet sterowniki, które można, no może nie samemu doinstalować, ale producent oprogramowania będzie mógł o to zadbać, więc powinno to działać. No ale jak będzie w rzeczywistości, to zobaczymy. Czy według Ciebie ten miniacz to odpowiedni wybór do obróbki wsadowej zdjęć w Lightroomie lub w Capture One? Chodzi mi głównie o fotografię ślubną i portretową. Jak według Ciebie prezentowałby się w porównaniu z H P Z dwa G cztery Mini?
Ja sam kiedyś chciałem kupić tego mini, tego H P Mini i w tej chwili bym się absolutnie na to nie zdecydował ze względu między innymi na chip dwa, który jest, chip T dwa, który jest w Macu, ale jeśli nie zależy Ci na macOSie, mnie zależy na nim bardzo, ale to bardzo, bardzo, z każdą wersją macOSa coraz bardziej. Jeśli Tobie na tym nie zależy, to spokojnie możesz kupić tego H P K. To jest bardzo fajny sprzęt, łatwiejszy w rozbudowie i tańszy, nieco tańszy. Natomiast no, jeśli będziesz na nim też renderować, a z tego co piszesz, to chyba nie będziesz, no to wtedy on będzie bardzo mocno odstawał od yy, Maca Mini, ze względu właśnie na ten chip T dwa. W samym Lightroomie, w Photoshopie to będzie świetny sprzęt. Także spoko, możesz kupić, będzie ok. I to dzisiaj wszystko. Pytań było więcej, na wszystkie nie odpowiedziałem, bo no, nie znam się na niektórych sprawach typu y, lampy Elichroma, nie znam ich modeli, nie wiem, jak dobrze się sprawdzają. Y, także te pytania pominąłem, no a to, na co byłem w stanie odpowiedzieć, y, odpowiedziałem. Także do zobaczenia następnym razem. Jeśli macie jakieś pytania, dawajcie w komentarzach. Cześć!